Wielu ludzi na całym świecie nie uważa już, że biologia powinna decydować o życiu kobiet, ani że kobieta, która próbuje być w pełni człowiekiem, sprzeciwia się Bogu, Freudowi i naturze. Są to słowa amerykańskiej dziennikarki i aktywistki Glorii Stein. Wypowiedziała je w latach 60. Jak pokazują ostatnie wydarzenia, walka o prawa kobiet nie kończy się nigdy. Muszą być one nieustannie intelektualnie przygotowane do odpierania zarzutów o awanturnictwo i przeciwstawianie się istniejącemu porządkowi. My od 9 lat, realizując Literacki Sopot, festiwal, który jest dla nas bardzo ważny, programujemy w jego ramach dyskusje, debaty i rozmowy na temat praw człowieka i praw kobiet. Spotykają się one z niezwykle żywym odbiorem, udowadniają, że o tych sprawach, o tych problemach ciągle warto rozmawiać. Odwołujemy się do pierwszych feministek, takich jak Mary Wollstonecraft czy Olimpia de Gouges, która już w 1792 roku opublikowała Deklarację Praw Kobiety i Obywatelki. Cytujemy pisarki, takie jak Virginia Woolf. Kobiety są aktywne, kobiety i artystki są aktywne.
Od 100 lat możemy, my kobiety, możemy głosować. Od 100 lat możemy kształcić się na uczelniach wyższych. Od niedawna w skali historii możemy pracować, podejmować decyzje na temat pieniędzy, na temat naszego życia, ale nie na temat naszego ciała. Jest XXI wiek i nie chce mi się wierzyć, że ja muszę o tym mówić. Nie chce mi się wierzyć, że ja muszę o to walczyć. Nie chce mi się wierzyć, że ja muszę o to krzyczeć, płakać i że muszę to tak przeżywać.
Od kilkunastu dni moje względnie uporządkowane życie, oczywiście pełne sprzeciwu dla obecnego rządu, zamieniło się w regularny protest. Nie ma chyba takiego dnia, żebym nie biegała gdzieś między Gdańskiem, Gdynią a Sopotem w poszukiwaniu tego, jak mogę wyrazić swoją wściekłość. I wydaje mi się, że wzięłam już udział we wszystkich formach strajku, jakie objawiły się w ciągu ostatnich prawie już 2 tygodni. I to, co zaczyna mnie niepokoić, to to, że zaczynamy się cenzurować. My, kobiety, cenzurujemy siebie nawzajem i cenzurujemy same siebie. Wydaje mi się, że to obnaża sytuację, w jakiej jesteśmy my, kobiety wychowywane od wielu pokoleń w patriarchalnym społeczeństwie i do tego społeczeństwie religijnym. Mamy być grzeczne, mamy być miłe, mamy być sympatyczne, mamy dobrze wyglądać i mamy nie przesadzać, za bardzo się nie obnosić ze swoją złością. Przede wszystkim mamy łagodzić obyczaje i jak powiedział ostatnio jeden z polityków opozycji, mamy sprawiać, żeby życie mężczyzn było łatwiejsze.
No ja powiem, że to jest gówno prawda.
Będąc młodą dziennikarką, dostałam następujące zadanie. Miałam wybrać się na zyskujące popularność zajęcia z samoobrony dla kobiet Wendo, a następnie napisać o tym tekst. Pomyślałam sobie, świetnie, nauczę się jakichś ciosów, jakichś sposobów na obezwładnianie napastnika, bo przecież często sama wracam wieczorem do domu, no więc będę wreszcie czuła się bezpiecznie. Poszłam na zajęcia, było kilka kobiet i okazało się ku mojemu zdumieniu, że nie, nie będziemy się uczyć ciosów i kopniaków, ale będziemy się uczyć krzyczeć. I to mnie bardzo zaskoczyło, bo sobie pomyślałam, no jak to krzyczeć każdy potrafi, czego tutaj się uczyć. No i to tak myślałam do pierwszego testu, bo kiedy miałyśmy krzyknąć, okazało się, że żadna z nas nie potrafi. Głos uwiązł nam w gardle. Dopiero po kilku godzinach każda z nas była w stanie krzyknąć. Tak prosto z serca, prosto z przepony, prosto z trzewi wykrzyczeć ten krzyk, który miał ratować nas w groźnej sytuacji. Byłyśmy wychowywane do tego, żeby siedzieć cicho, do tego, żeby nie podnosić głosu, bo przecież grzeczne dziewczynki tego nie robią. Dzisiaj okazuje się, że krzyk nie tylko ratuje życie w sytuacji zagrożenia, ale także jest niezłą bronią do tego, żeby walczyć o swoje prawa. Bo dzisiaj chodzimy po ulicy i krzyczymy nie tylko po to, żeby powiedzieć stop, nie tylko po to, żeby powiedzieć dość, ale także po to, żeby powiedzieć, czego chcemy. A chcemy równych praw, chcemy być traktowane z godnością, z szacunkiem, chcemy, żeby przestrzegano praw kobiet i żeby dostrzegano także naszą siłę.
Moja robota to pisanie reportaży. Bardzo lubię pisać reportaże historyczne. Jestem historyczką z wykształcenia. I bardzo lubię przysłowie, które brzmi: historia vitae magistra est. Historia jest nauczycielką życia. Nie pamiętamy tego, co się działo kiedyś. Ludzkość nie uczy się od historii. Wiele razy pisałam teksty o ludziach, którzy musieli walczyć o swoją wolność, którzy musieli walczyć o swoje prawa, o kobietach, których prześladowali mężczyźni masowo, pojedynczo. Dzisiaj jesteśmy właściwie w reportażu, jesteśmy częścią historii. Nauczmy się, żeby już nie powtarzać, zapamiętajmy to, co się dzieje. Jest czas kobiet i nauczmy się z historii, czerpmy. Nie wykluczajmy mężczyzn, to nie o to chodzi. Ale chodzi o to, żeby w końcu było dobrze.
Prawa kobiet? Mogłabym powiedzieć, że jest źle, bo przecież na całym świecie kobiety ciągle muszą walczyć o swoje prawa. Mówię na całym świecie, bo choćby teraz w Meksyku kobiety blokują rządowy budynek, protestują przeciwko wieloletnim zaniedbaniom w karaniu sprawców feminicidios, czyli zabójstw kobiet, których jest tak dużo, że wymyślono na to zjawisko osobne słowo.
Do protestów szykują się też Amerykanki, bo rządzi nimi mizogin. Być może kiedy Państwo oglądacie ten film, to się już zmieniło. Ale z drugiej strony myślę sobie, że jest też dobrze, bo przecież możemy i chcemy protestować i robimy to. Wychodzimy z kartonami, z hasłami, z okrzykami na ustach i bronimy swoich praw.
To, o co walczymy w tym proteście, to jest samostanowienie i wolność. A żeby walczyć o wolność i żeby walczyć o samostanowienie, trzeba także pozwolić sobie na wolny protest. A wolny protest oznacza nic innego jak to, że każda z nas ma prawo protestować tak, jak chce i tak, jak czuje. To nie jest mój protest, to nie jest twój protest. To jest protest każdej z nas z osobna. I każda z nas inaczej wyraża wściekłość. Każda z nas ma co innego do zakomunikowania. Być może walczy o trochę coś innego. Każda z nas ma inne granice i każda z nas ma inne poczucie traumy. Nie mówmy sobie nawzajem, co jest dobre, a co złe. Nie ma nikogo, kto ma na ten protest receptę. Nie ma nikogo, kto może nam powiedzieć, jak ten protest powinien wyglądać. Pozwólmy sobie samym wyrażać swoje emocje. Pozwólmy sobie na to, dziewczyny. A co więcej, zaufajmy sobie nawzajem. Zaufajmy liderkom protestu, bo one walczą o to samo. Zaufajmy swoim koleżankom, sąsiadkom, matkom, córkom, przyjaciółkom.
Nie zgodzimy się na to, żebyśmy były podręcznymi. Nie zgodzimy się na to, żebyśmy nie miały prawa do decydowania o własnym ciele. Nie możemy się na to zgodzić. Nie wrócimy do czasów, kiedy byłyśmy niewolnicami, drugą płcią, kiedy byłyśmy niewidzialne. Przecież nas już widzicie. Żyjecie z nami, ufacie nam, kochacie nas, szanujecie nas. Podobno. Więc pokażcie to teraz. Wesprzyjcie kobiety, zaufajcie im, dajcie im wolność i dajcie im wybór. Dajcie nam wybór. Ja jestem godna wyboru, zasługuję na niego. Tak samo jak wy.
Niektórzy twierdzą, że to, że idziemy dzisiaj po ulicy i jesteśmy tak różne, mamy różne poglądy, nie zgadzamy się we wszystkim, o czym mówimy, dokonywałybyśmy różnych wyborów, to nasza słabość. Nie zgadzam się z tym. Naszą słabością byłoby, gdybyśmy wszystkie były takie same, myślały tak samo i chciały, żeby wszystkie podejmowały identyczne decyzje. Siłą kobiet jest ich różnorodność i to, że chcą podejmować różne wybory. To, co nas łączy i co buduje naszą solidarność, to jest to, że chcemy wszystkie wolności. I dlatego dzisiaj chodzimy po ulicy, piszemy posty na Facebooku, działamy w organizacjach pozarządowych.
Mam nadzieję, że tak jak my patrzymy na zdjęcia ze strajku w Islandii w 1975 roku, kiedy 90% Islandek nie przyszło do pracy. Tak kiedyś ktoś spojrzy na zdjęcia z Warszawy, Dzierżoniowa, Sopotu, Krakowa, Radomia i pomyśli sobie, wow, te kobiety miały siłę. I tak jak powiedziała mi w niedawnym wywiadzie Margaret Atwood, musimy się trzymać tej nadziei i wierzyć w to, że wahadło historii w końcu przechyli się w dobrą stronę, w naszą stronę.
Robię to wszystko dla mojej córki Tosi. Bardzo bym chciała, żeby żyła w świecie, w którym nie rządzą sami mężczyźni. Czas na to, moim zdaniem, żeby władzę przejęły kobiety. Dosyć mówienia nam, co mamy robić, dosyć mówienia, że nasze sprawy będziemy załatwiać później. Dosyć mówienia, że najpierw trzeba się dogadać, a potem będziemy rozmawiać o aborcji, o LGBT, o wszystkich innych sprawach. Dla nas to jest ważne, dla nas ten czas przyszedł teraz.
Ten protest się uda i on nas gdzieś zaprowadzi, ale tylko pod warunkiem, jeżeli będziemy w tym razem, ale z poszanowaniem indywidualności i wolności każdej z nas.
Pozwólcie nam decydować o naszym ciele. Zaufajcie kobietom.
I jeszcze jedno powiem Wam na koniec. Jestem niesamowicie dumna i szczęśliwa, że te młode dziewczyny, które jako pierwsze wyszły na ulicę, nie potrzebowały godzin ćwiczeń, żeby uwolnić swój krzyk. Po prostu wyszły i zaczęły krzyczeć. Dla mnie to symbol tej niesamowitej zmiany, jaka dokonała się w naszych głowach. Także dziewczyny, solidarnie do przodu, krzyczymy.
Na koniec chciałabym zacytować Glorię Stein po raz kolejny, ponieważ to ona pokazuje, jak ważne, aby przez lata być wiernym sobie. Prawdą jest, że nie wiemy, które z naszych działań podejmowanych tu i teraz mogą wpłynąć na kształt przyszłości. Musimy jednak zachowywać się tak, jak gdyby wszystko, co robimy, miało znaczenie, ponieważ może mieć.